Andrzej Kozera, Jan Bodakowski, witamy w kolejnym wydaniu programu Bestseller. Dzisiaj o kolejnej ciekawej książce, którą Janek dla Was przygotował i już ją częściowo przeczytał. O, to jest to.
E, e, przeczytał ją w całości, e, choć jest to jedna z czterech, czterech pozycji. E, wydanie Narodowe Centrum Kultury e, przygotowało taką świetną serię wydawniczą Wojny kulturowe przeciwko Polsce i tam są omawiane, omawiane antypolska propaganda i działalność Rosji i Niemiec. Ja przeczytałem teraz książkę Grzegorza Kucharczyka Długi kulturkampf, Pruskie i niemieckie wojny kulturowe przeciwko Polsce w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Grzegorz Kucharczyk jest to jeden z moich ulubionych naukowców, jest to profesor Instytutu Historii P A N, wykładowca akademicki. Ja od wielu lat czytam jego książki. Za każdym razem jak ja czytam te książki, to mi wychodzi z każdej książki druga książka w postaci notatek. I tak jest i, i, z tą, i z tą książką. I szanowni Państwo, to jest książka, która mówi o tym, co się działo w dziewiętnastym i na przełomie dziewiętnastego, osiemnastego, dziewiętnastego i dziewiętnastego, dwudziestego wieku. I ja jestem zaszokowany, jak ona jest aktualna. Bo e, okazuje się, że Prusacy, a potem Niemcy nieustannie głosili taką przeświadczenie o wyższości kulturowej Niemców, Prusaków, nad Polakami, nad tym, że Polacy mają, są jak nieodpowiedzialne dzieci, które trzeba ucywilizować dla ich dobra, wyzwolić z polskiego patriotyzmu, który jest szkodliwy, z polskiego katolicyzmu.
I z języka, prawda?
I z języka, bo to była, to była kwestia germanizacji, była jednym z narzędzi, który miał na celu e, um, przyłączenie, zrobienie z Polaków właśnie tych cywilizowanych Niemców. I, i mnie najbardziej wstrząsnęło w tej książce, że nagle się okazało, tutaj pozwolę sobie na, taką, na takie wspomnienie z przeszłości. Ja przed wielu laty, jak skończyłem studia, to chciałem pisać jakiś doktorat. No i szukałem sobie jakiegoś promotora, oczywiście nic z tego nie wyszło, bo e, zamiast pisać, chcieć pisać o, o funduszach europejskich, to wymyśliłem sobie takie tematy, że na przykład chciałem pisać o wizerunku Żydów w środowiskach prawicowych.
W propagandzie środowisk prawicowych, co po prostu było już poza, poza, poza możliwością akceptacji. No i trafiłem między innymi do takiego jakiegoś instytutu historycznego niemieckiego w Polsce, w Warszawie, gdzie mnie przyjął jakiś profesor. I, no i zaczął mi wyjaśniać o tym, jak to, jak to my, jak to oni, Niemcy, muszą nas u, ucywilizować, bo my jesteśmy dzikusami. No i wtedy ja sobie skojarzyłem to tylko z taką nazistowską propagandą i mnie wkurzyło. Nie, nie, nie dałem po sobie poznać, ale swoją drogą wkurzyło mnie to, że tu jakiś pogrobowiec nazistów tutaj chce nas uczyć Polaków demokracji. No i od wielu lat mamy taką narrację właśnie tych środowisk z Europy Zachodniej, z Unii Europejskiej, która jest współczesną, współczesną emanacją Niemiec, czyli współczesną emanacją Prus, które, która, która za wszelką cenę uważa, że my jesteśmy dzikusami, trzeba nas, nas cywilizować. No i ja myślałem, że to tylko takie dziedzictwo nazistowskie, a tu się okazuje, że to jest pewna klasyczna e, polityka niemiecka od wielu lat, że Niemcy, Prusacy, Niemcy od wieków dokładnie mają taki sam stosunek do nas, co świadczy zresztą dobrze o ich, e, o tym, że pomimo zmiany różnych bander, czy to Prusy, czy to Rzesza Niemiecka, czy to Trzecia Rzesza, czy, czy, e, czy Unia Europejska, za każdym razem oni są zakorzenieni w tym samym takim przekazie kulturowym. Z tej książki też wynika, że taka, taki antypolonizm, pogarda dla, dla Polaków była powszechna we wszystkich środowiskach. Tam do czasów wiosny ludów to była tylko domena jakichś kół wojskowo-administracyjnych, a potem to było już ogólnonarodowe i wszystkie środowiska, od komunistów, socjaldemokratów, demokratów, narodowych liberałów, nacjonalistów, monarchistów, wszyscy ci Niemcy z, taką, z, takim, z takim podejściem podchodzili do Polaków i Polaków, Polaków niszczyli. Bardzo ważne w tej książce jest także to e, zwrócenie uwagi, jak e, były takie dwie grupy społeczne, które szczególnie były znienawidzone przez Niemców i Prusaków, e, czyli to było ziemiaństwo, szlachta i kler katolicki, e, które niszczono ekonomicznie, bo wiedziano, że jak nie będzie polskiej, polskiego ziemiaństwa, to nie będzie zaplecza ekonomicznego dla przetrwania polskiego przekazu kulturowego. I dzisiaj, jak ja to, to czytam, to mi przed oczami mam to, co się dzieje obecnie, gdzie polityką jakiejś głupiej piątki dla zwierząt, czy jakimiś lockdownami Niszczy się polską przedsiębiorczość po to, żeby Polacy nie mieli środków na, na y, utrzymanie polskiego przekazu kulturowego. Dokładnie to samo, co było w dziewiętnastym wieku w zaborze pruskim. Ten sam mechanizm. Ten sam mechanizm na przykład, który mamy w dziewiętnastym wieku, gdzie nie dopuszczono do powstania po, polskiego uniwersytetu w zaborze pruskim po to, żeby nie było polskiej inteligencji, żeby Polacy musieli wyjeżdżać za granicę na studia, a przez to się wynaradawiali. Mamy dzisiaj, gdzie mamy uniwersytety, na które się przyjmuje polskie uniwersytety utrzymywane przez polskich, polskich podatników, na które się przyjmuje na podstawie wyników matur, skutkiem czego wszystkie miejsca są e, przejmowane przez Białorusinów i Ukraińców, którzy e, nagle pokazują się w Polsce z jakimiś doskonałymi maturami i Polacy nie mają dostępu, bo po co? Kolejny raz po, chce się, chce się, chce się odebrać Polakom inteligencję. I tak czytam tą książkę, ona jest świetnie napisana, bardzo, bardzo, pomimo tego, że praca naukowa bardzo przystępnie napisana, to jeszcze, to, to za każdym razem nie mogę uciec od tych współczesnych sformu, od skojarzeń. Od tego, że jak ja czytam, tu są jakieś cytaty z wypowiedzi właśnie antypolskich z tej, z tej niemieckiej propagandy, to ja te same postulaty widzę współcześnie, łącznie z tą nie tylko zniszczeniem ekonomicznym, intelektualnym, ale także z, z nienawiścią do Kościoła katolickiego. Te same schematy są powtarzane, ta, ta sama narracja.
Ja, ja tu wpadnę w zdanie, bo oczywiście masz rację, to się zaczęło nie w Niemczech hitlerowskich, tylko jeszcze od Bismarcka i rzeczywiście jak słyszę hasło, które mówi pewien polityk, polskość to nienormalność, no tak, jeżeli ktoś chce osiągnąć w polityce europejskiej cokolwiek, no to mówi, że polskość to nienormalność, bo jak się ma babcię Niemkę, no to, to, to jest się takim trochę półpolakiem, w zasadzie bliżej do tej babci Niemki niż do tej polskiej rodziny, że oprócz tego, że polskość to nienormalność, to się mówi potem jeszcze, że, że dzieci to udręka. No tak, jak się ma dzieci, które trzeba zatrudnić w O L T, liniach lotniczych i które ciągle czegoś wymagają, bo są niesamodzielne, no to takie dzieci to rzeczywiście udręka. Natomiast no mówimy oczywiście o, <clears throat> o panu Tusku. Natomiast pan Tusk siedział bardzo cicho, yy, <clears throat> bardzo cicho siedział, przepraszam, bardzo mocno protestował, jeżeli chodzi o podwyżki dla polityków, to cicho siedział Lech Wałęsa, o to mi chodziło. Lech Wałęsa siedział cicho, bo jemu sześć tysięcy nie wystarcza na życie. Miał nadzieję, że, do, że jednak ta podwyżka wejdzie, natomiast Tusk Dobrze wiemy, że po tych latach pracy dla i na rzecz nie tyle Unii Europejskiej, co Niemiec, C D U, przecież trzeba zwrócić te pieniądze, które się pożyczyło na założenie partii P O, no to, no cóż, on liczy na emeryturę niemiecką, unijną, a nie na jakieś grosze z Polski. No i jego stać na właśnie mówienie, że polskość to nienormalność, że, że polski rząd, wczoraj miał wypowiedź, polski rząd powinien się podać do dymisji. Według pana Tuska. Już, już w tej chwili, bo on się do niczego nie nadaje. Nie, oczywiście, bo to nadaje się rząd Tuska i, i Niemcy wspólnie mogą wydźwignąć ten kraj z ruiny, tak?
Znaczy, to jeszcze tak, żeby bardziej to Państwu skomplikować, to tak powiedzmy sobie szczerze, że to jest, to jest dowód taka, to, że duża część um, środowisk elity komandatowej, czyli takiej elity, która, która jest zapatrzona w, e, która akceptuje to i dla której naturalną rzeczą jest to, że Polska jest kolonia i jest zapatrzona w, w to, w, jak, jak żyją, żyją ci, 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 ci nasi, nasi nadzorcy, że, że ci ludzie przejęli tą narrację, która, która, która jest antypolska i która w pewnym momencie zaczęła być szerzona już w języku polskim. Okazało się, że nie, nie ma potrzeby germanizacji, żeby wynarodowić Polaków. Najważniejsze jest wynarodowienie. Natomiast, a żeby, a żeby jeszcze bardziej skomplikować, to jak się tak spojrzy, to też trzeba mówić, że ja bym się nie zgodził, że, że Tusk działa w interesie Niemców, ponieważ dzisiejszy establishment rządzący Niemcami też nie działa w interesie Niemców. I to widać po, po różnych protestach społecznych, które, które w tych Niemca, Niemczech są, że wiele tych rozwiązań, które, które są na szkodę Polski, one są w interesie jakiejś międzynarodowej biurokracji, establishmentu, natomiast nie są w interesie państw narodowych i e, pamiętając o tym, że Niemcy mają taką pogardę dla, do Polaków, powinniśmy pamiętać także to, że oni także są niszczoni tymi, tymi nowymi nurtami, które, które wchodzą. E, natomiast sama książka, szanowni Państwo, naprawdę warto ją przeczytać. Ja z, z, czekam, kiedy, kiedy wreszcie wezmę się za kolejne tomy, bo są już cztery tomy. To bardzo dobra inicjatywa Narodowego Centrum Kultury. Dobrze, że taka książka wyszła i warto by było, żeby treści tej książki były naprawdę nagłaśniane, bo Problemem naszych środowisk patriotycznych jest to, że my nie, nie nagłaśniamy bardzo wielu cennych inicjatyw, które powstają. Ja mogę być, ja jestem bardzo krytyczny wobec PiSu i tego, co PiS robi, ale akurat e, Narodowe Centrum Kultury zasłużyło się dla Polski wydaniem tej książki. To naprawdę bardzo dobra książka.
Widocznie pracują tam odpowiedni ludzie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek programu Bestseller przybliżył Wam fajną pozycję, nie tylko na wakacje, prawda? Taką mądrą do przemyśleń, żeby zobaczyć, że jednak historia kołem się toczy i historia lubi się powtarzać. I ten, kto nie wyciąga wniosków z tego, co działo się kiedyś, nie może tworzyć współczesnej historii, będzie ją tworzył nieudolnie albo po prostu polegnie, bo, bo, bo po prostu nie będzie bogatszy o te doświadczenia naszych poprzedników, którzy mieli dokładnie te same problemy ze swoimi sąsiadami. Wszystkiego dobrego, dziękujemy za uwagę. Andrzej Kozera, Jan Bodakowski.